Wrzucę sobie storkę, relację, z moją jakąś fotą zrobimy na szybko. No i napiszę, kto rano wstaje, ten i trzy kropki. I jeżeli ktoś odpisze, czołgmasy dostaje albo paczki dostaje, tego bierzemy do odcinka, więc wrzucam. Zobaczymy, kto odpisze. Nikt nie wie, o co chodzi, zobaczymy, czy ktoś ogarnie. Nie śpi? Nieprawda, pani Natko. Prawidłowa odpowiedź jest inna. Dobra, widzę, że kilka osób mi odpisało. No i tutaj lecimy od samego dołu, czyli Tomasz paczki od Eatera dostaje. To jest prawidłowa odpowiedź. Ale z ciekawości zobaczymy resztę. Michał, ten KamilEater, zła odpowiedź. Jakub, ten na uczelnię zap... <laughs> No nie, to nie jest dobra odpowiedź, ale Tomasz dobrze odpowiedział. Dobra, odpisujemy mu. O, wyświetlił, wyświetlił. O, pisze, pisze, ale ekscytacja, czuję się, nie wiem, jakbym zakładał konto na Tinderze. <laughs> Prosiłbym ciebie, abyś wybrał trzy koperty. Numer od jeden do dwudziestu pięciu.
Wybieram numer dwa, osiem i osiemnaście. sto dwadzieścia dwa T M i gramy o numer osiem.
Pewnie zastanawiasz się, jaka tym razem misja.
Umieram z ciekawości.
<laughs> No to ta pierwsza misja, najłatwiejsza, będzie plutonową, więc razem będziemy grać do jednej bramki. I wystarczy, że zrobimy trzy fragi łącznie. A jakbyś mógł opowiedzieć, co cię skłoniło do odpowiedzenia na to mo- moje Instastory?
Wstałem rano, co zwykle w weekend się normalnie nie zdarza. <laughs> I zobaczyłem, że KamilEater wstawił post na Instagramie, gdzie, y, chyba sugerowało, że powinienem dokończyć, y, rymowankę, co zrobiłem, y, odpowiadając ci na wiadomość.
No. <laughs>
<laughs>
Zrobiłeś to perfekcyjnie, czyli domyśliłeś się, że coś tutaj jest nie tak. A byłeś bardzo zaskoczony, jak ci odpisałem i...
Tak. Myślałem, że to będą na przykład takie zwykłe trzy paczuszki do zgarnięcia z... tak po prostu, o.
No okej, okej. Dobra, a teraz walczysz, widziałeś dzisiejszy odcinek? Tam osiemdziesiąt paczek było <laughs> do wygrania nawet.
Tak. <laughs> No mam nadzieję, że też mi się takie coś nie zdarzy.
Z ilu paczek byłbyś zadowolony?
No nie wiem, z pięćdziesięciu na przykład.
pięćdziesiąt paczek, tyle celujesz, okej. Dobra, trzeba uważać, bo tam to ktoś snajpi. A jeszcze tak nawiązując do tego, co cię skłoniło, że w ogóle obserwujesz mój profil na Instagramie, bo sporo widzów w ogóle nie obserwuje mnie na Instagramie.
Niedawno założyłem po prostu i wiedziałem, że masz profil tam i tak o, zaobserwowałem. Stwierdziłem, że zasługujesz. Może się czegoś właśnie dowiem ciekawego, a tu się okazało, że zgarnąłem występ w odcinku.
Czy nie żałujesz tego followa? Kto jeszcze nie zrobił, to zapraszamy do followowania.
Taki.
Na dole, na dole się coś ruszyło, chyba L C podjeżdża, wiesz? Albo ktoś. Widziałem, że się drzewko prze... Widzisz? Jest L C.
O, widzę.
Dostał raz.
Kobra jest jeszcze tam. Do towarzystwa. Aj, mogłem dobić. O, super, ty dobiłeś. Dobra, jeszcze dwa fragi, pamiętaj. Potrzebuję jednego strzału do kobry. Kurde, nie wiem, czy polosuję to. Aj, strzeliłem naszego Centuriona. Ale niedobrze. Ej, słuchaj, bo tutaj nie wygląda to niebezpiecznie. Niby łatwa misja, trzy fragi, ale...
Tak. Za dobrze naszej drużynie idzie.
Kurde, Arta mi go dobiła.
Aj.
Dobra, ja strzelam.
A ja się topię?
O nie, ty nie zdążysz.
Nie.
Kurde. <laughs> No myślałem, że te trzy fragi to będzie bułka z masłem.
Też tak myślałem. <laughs> No cóż.
Oj, oj, oj. No niestety, koperta numer osiem przepada, ale jeszcze walczysz o dwie koperty, więc śmiało wybieraj. Albo to jest dwójka, albo osiemnastka.
To dwójka.
Misja średnia. To po prostu zadanie trzech tysięcy obrażeń na tym leopardzie indywidualnie przez ciebie. Twój ulubiony czołg?
Tak, jeden z moich ulubionych.
A skąd jesteś? Z jakiego województwa? Jeżeli możesz zdradzić.
Z Wielkopolski.
A, tej, to dobrze.
A, do, a dokładniej Ostrów Wielkopolski.
Ostrów Wielkopolski, okej. A jeżeli chodzi o wybór y, koperty, to czym się sugerowałeś? Twoje ulubione liczby?
Ulubiona liczba, y, data i ile mam lat.
A, no musisz podjeżdżać, dobrze robisz. Najlepiej jak grasz leopardem, to jak grasz tak bardziej pasywnie chyba, co?
Tak.
I te czołgi wyjeżdżają ci pod celownik, ale druga strona nam padła, w sensie... O, ja podpaliłem w ogóle ich leoparda.
<laughs>
Na ślepo. To nieźle. M sześćdziesiąt jest tu. No i uważaj, żeby nie dostać od lodówki. Wiele razy dostałeś od lodówki grając z leopardem?
Nie tylko leopardem.
<laughs> Oj, ja chyba też każdym czołgiem zawsze dostaję od lodówki. <laughs> W szczególności jak jest blisko trzech odznak. Jak tam z damage'em wyglądasz? Jeden strzał nadal?
<laughs> tysiąc trzysta.
A. To powoli do przodu, powoli do przodu widzę.
Tak.
Ta M sześćdziesiąt cały czas się na mnie wychyla, całą bitwę, naprawdę. Mega mnie irytuje. I zaraz po mnie pojedzie jeszcze pewnie. Nie wiem dlaczego.
A już na mnie się obraca.
Nie, on jedzie po mnie, wiedziałem o tym. I jeszcze to trafił. Niesamowity. On odwraca się na ciebie. Lodówka go strzeli. Nie trafiła lodówka.
Nie trafiła.
Ile masz?
Tysiąc, dwa tysiące siedemset.
To jeden strzał. Jeden strzał w lodówkę. Strzeliła, lodówka strzeliła.
Być może, że mam blinda.
Nie trafiłeś.
A.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Uff!
Uff.
Ale to był ważny strzał.
Ale jeszcze miałem blinda, który chyba by mi gwarantował.
A, miałeś blinda, no to chill, ale no <laughs> szczerze, no było bardzo blisko, ale koperta dwa ląduje dla ciebie. Trzecia bitewka, najtrudniejsza misja. I co tam wybierzesz? Musisz zadać cztery i pół tysiąca uszkodzeń plus trzy fragi. Jestem zainteresowany twoją kopertą dwójką i chciałem złożyć ofertę. Oferta brzmi następująco. Ja odkupuję od ciebie dwójkę za trzy paczki.
Podziękuję.
Nie jesteś zainteresowany?
Myślę. Nie jestem.
A co jeżeli tam jest na przykład zero?
Trzy paczki mogę sobie sam kupić. <laughs>
Trzy paczki możesz sobie sam kupić, czyli jesteś graczem albo wszystko, albo nic.
Tak.
W tym roku kupujesz paczki, kupiłeś, otwierałeś coś?
Yy, Myślę, że symbolicznie kupię trzy jak co roku.
A może nie chciałbyś tych trzech z mojej ręki?
Coś tak nie ufam.
Nie ufasz mi.
<laughs> No niezbyt.
Czyli mówisz, że mam taki słaby wizerunek wśród mojej widowni.
<laughs>
Okej. Nie jestem osobą godną zaufania.
Tego nie powiedziałem.
Okej, okej.
Oho, peseta mi przybiła.
Jeżeli miałbym ci jakoś doradzić, to wydaje mi się, że bardzo dobrym zagraniem byłoby zjechanie stąd tu od dołu i pojechanie po Buraskę i tak dalej. Bo tu chyba ta bitwa będzie taka statyczna. Czy nie jedziesz?
Może jednak nie.
Nie jedziesz?
Ale się wycofam.
Na plecach, e, znaczy na bazie mamy tarapaty. A tu widzę, że Mausa przebijasz.
Tak, do roboty.
No powinieneś jak najwięcej teraz robić, bo... Bo jest kiepsko na bazie i na tam plecach i tak dalej. Przegrywamy dwa trzy. Nie strzela z naszej bazy jak coś. Ona jest na tej półce.
Aj.
Super. Asetka, uważaj. Została ode mnie. Ja mogę podjechać i zebrać trochę.
Wingnąłem.
Podjeżdżamy tutaj na blisko? Za kamień? Ja przejeżdżam. Maus strzelił. Przebiłem go. Esetka do mnie strzeli. Esetka za zero. Dobijasz Mausa albo Jocha? Musisz fragi też robić.
Próbuję. Nie przebiłem. To znaczy, trafiłem w gąskę.
A nie przebiłem Jocha. Dawaj, dawaj. Potrzebujesz uszkodzeń pewnie. No i fragów. Ja mogę strzelić w esetkę zaraz. Strzeliłem. Dobiłeś.
O, chociaż frag.
Ile ci zostało? Ile masz?
dwa pięćset damage'a, jednego fraga.
Czyli dwa tysiące. Mm. S T R V zrobisz. No ja się wracam na naszą bazę, czy ja z tobą? Nie wiem w sumie co mam zrobić. Bo z... nie wiem jak z tą bazą.
Ja spróbuję pojechać tu, U D S A i wrócić na naszą bazę.
No ale jak rozwalisz S T R V, to masz tam tysiąc, dwie arty to też jest tysiąc i teoretycznie.
On się może być na hero.
To S T R V może być. Ja wracam na naszą bazę. Taranujesz go?
Tak.
<laughs> No tak, widziałem po minimapie.
Ładnie. Jak tam wygląda sytuacja? Opowiadaj.
Mam fragi, trzy tysiące czterysta damage'a
No to jedź po artylerię pilnie. Jak rozwalisz dwie arty, to możesz to zrobić.
i jadę. O, jeszcze może i się to uda.
Tylko musisz rozwalić dwie arty.
Ale jedna została podpalona.
Serio?
I ma sto pięćdziesiąt jeden H P.
A sto dwadzieścia jeden B nam w ogóle ucieka. I ja go nie strzelę. Jak coś. Więc wjedź sobie na półkę potem.
Ale Kamil, bo ty twierdzisz, że masz małe y, zaufanie wśród widzów i może jakbyś zmniejszył mi trochę wymagania do tych paczek, to byś może zyskał trochę więcej. Do, nie do tych paczek, tylko do tej koperty.
Że ja mam ci zmniejszyć wymogi, tak? Niż to, co powiedziałem.
Tak.
A ile zrobiłeś?
trzy tysiące czterysta.
trzy tysiące czterysta. Czyli nawet trzy i pół tysiąca.
tysiąc spota.
Nawet trzy i pół tysiąca nie zrobiłeś. Jakbym o tysiąc szedł.
No nie.
Słuchaj, możemy umówić się na taką dogrywkę, która polega na tym, że musisz po prostu opowiedzieć historyjkę świąteczną. Historię świąt. Jakaś anegdota, coś. Możesz zmyślać, byle żeby historyjka była fajna.
Ile mam czasu?
No, masz czasu, nie wiem, minutę, dwie. <laughs>
To pewnego dnia pojechałem na jarmark do Wrocławia i postanowiłem z kolegami spróbować kasztanów, które okazały się być obrzydliwe. Mój kolega wpadł na pomysł, aby poczęstować randomowe osoby tymi kasztanami i sprawdzić ich reakcję. Dał pewnemu starszemu panu te kasztany, gdzie później się okazało, że ten pan został zabrany przez karetkę.
Nie no, super historia, to koniec?
Tak.
No dobra, <laughs> powiedzmy, niech będzie.
<laughs>
Jako bonusik dorzucam ci tą osiemnastkę kopertę.
Dobrze.
Tak? Czyli masz dwójkę i masz osiemnastkę. Ja mogę odkupić od ciebie tą osiemnastkę za trzy paczki. Ona jest pechowa.
A co jeśli nie jest? Nie, powstrzymam się.
dwanaście paczek.
Nie.
Nie?
Tak to już jest ten, moja kolejna szansa, także podziękuję.
No dobra, a za dwójkę dwanaście paczek.
Nie, dziękuję.
Naprawdę?
Naprawdę.
A nie masz tutaj jakiejś oferty?
Nie. Ja jestem zadowolony. Mimo że nie wiem, co mogę dostać, to jestem zadowolony.
A co jeżeli byśmy podmienili koperty? Zaproponuję ci dwudziestkę za osiemnastkę.
Nie, dziękuję.
Naprawdę nie chcesz skorzystać z takiej wymiany? Gwarantuję ci, że to jest na plus wymiana dla ciebie.
Nie. No dobra.
Czyli dwudziestka za osiemnastkę.
Zaufam ci. Tak, zaufam ci. Najwyżej twoi widzowie znowu stracą zaufanie.
<laughs>
<laughs>
Czyli teraz w tym momencie masz dwójkę i dwudziestkę. To otwieramy dwójkę, co?
Dobra.
W dwójce są trzy paczki.
O. <laughs>
A w dwudziestce jest paczek jedenaście.
O.
Cieszę się bardzo, dziękuję ci za odcinek.
Ja również dziękuję.